Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej z udziałem posła Romana Fritza, posła ziemi śląskiej, co ma znaczenie dla tematu naszej dzisiejszej konferencji prasowej. Są z nami również goście z elektrowni Rybnik, panowie Robert Oleszczuk i Mieczysław Koczy. Serdecznie witamy. A dziś po raz kolejny bijemy na alarm w kwestii tragicznej sytuacji w elektrowni Rybnik. Plan jej przedterminowego zamknięcia wraz z zakładami przyległymi, przypomnijmy, aż o 10 lat wcześniej niż to pierwotnie zapowiadano, są wciąż forsowane, ale jednak presja ma sens i wydawałoby się, że coś tam drgnęło, bowiem termin wyłączenia elektrowni Rybnik przedłużono o 2 lata do 2027 roku. Troszkę zyskujemy na czasie, ale walczymy dalej i przypominamy, że jest to nadal rażące łamanie umowy społecznej, która została zawarta w maju 2021 roku w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach przy udziale strony rządowej i związkowców. Na mocy tejże umowy, przypominamy, funkcjonowanie elektrowni Rybnik w oparciu o węgiel kamienny miało być zapewnione przynajmniej do 2030 roku. Przynajmniej. Tymczasem w listopadzie tegoż roku Donald Tusk na Śląsku zapewniał Polaków, że, i tu cytuję, nie muszą obawiać się rewolucji, bo zawarte są umowy społeczne. Mija kilka tygodni i rząd Tuska uważa, że żadnych umów nie ma. Tak się zachowuje, wtóruje temu wszystkiemu pani minister przemysłu Marzena Czarnecka. A cóż, my powtarzamy, umowa to umowa i wzywamy rząd do egzekwowania jej zapisów, żądamy jej przestrzegania i to, że rząd Donalda Tuska notorycznie łamie obietnice, nie przestrzega umów, nie znaczy, że mamy się do tego przyzwyczajać, szanowni państwo, i przechodzić nad tym do porządku dziennego. Nic bardziej mylnego, tym głośniej bijemy na alarm i tym bardziej podnosimy larum nad tym pustosłowiem. Zapraszam teraz przedstawiciela elektrowni Rybnik, pana Roberta Oleszczuka.
Dzień dobry, Robert Oleszczuk, przewodniczący NSZZ Pracowników Elektrowni Rybnik. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie w przestrzeni publicznej niestety pojawiają się nieprawdziwe informacje na temat właśnie tej, o których pani tutaj Marta mówiła. My chcielibyśmy zdementować te pogłoski. Mamy za sobą umowę, którą byśmy chcieli pokazać, na umowę, na których się opieramy. Więc jest to, proszę bardzo, umowa społeczna z maja 2021 roku, gdzie w punkcie siódmym, ja ten punkt siódmy przeczytam, strona rządowa podtrzymuje w całości gotowość do realizacji porozumienia z dnia 25 września 2020 roku zawartego pomiędzy przedstawicielami rządu a Międzyzwiązkowym Komitetem Protestacyjno-Strajkowym Regionu Śląsko-Dąbrowskiego ze szczególnym uwzględnieniem planu transformacji województwa śląskiego. To jest ten dokładnie punkt tutaj.
Następnym dokumentem, który mamy, to jest porozumienie między przedstawicielami rządu a między Związkowym Komitetem Protestacyjno-Strajkowym Regionu Śląsko-Dąbrowskiego. To jest ten dokument, gdzie w punkcie 9 czytamy: strony ustaliły, że funkcjonowanie elektrowni Rybnik w oparciu o węgiel kamienny będzie zapewnione do 2030 roku. W roku 2029 dokonana zostanie analiza możliwości dalszego funkcjonowania elektrowni. To jest ten punkt. Następnym dokumentem, szanowni państwo, który posiadamy, to jest Ministerstwo Aktywów Państwowych. To jest informacja wysłana do pani marszałek Elżbiety Witek i to jest informacja z 23 listopada 2020 roku, podpisana przez Artura Sobonia. To jest ten dokument, w którym to pisze: w dniu 29 września 2020 roku zawarto porozumienie pomiędzy przedstawicielami rządu oraz między Zakładowym Komitetem Protestacyjno-Strajkowym. Z treści porozumienia wynika, że do dnia 15 grudnia 2020 roku zostanie opracowana umowa społeczna regulująca transformację górnictwa węgla kamiennego. W tym też piśmie, w punkcie 9, tutaj jest ten akapit, w punkcie 9 porozumienia wskazano, że elektrownia Rybnik będzie funkcjonować do 2030 roku w oparciu o węgiel kamienny. Dokładnie ten zapis, który przed chwilą czytaliśmy. W 2020 roku dokonana zostanie analiza możliwości jej dalszego funkcjonowania. Prosiłbym jeszcze raz, żeby to dokładnie pokazać. I następny dokument, na którym się opieramy jako strona społeczna, to jest informacja, do kiedy mogą być użytkowane bloki energetyczne w elektrowni Rybnik. I o ile mamy blok pierwszy, eksploatacja do 21 roku, blok drugi 21, blok trzeci 22, blok czwarty 22, o tyleż bloki piąty do bloku ósmego będą eksploatowane do roku 2030. W związku z tym prosimy bardzo o ministrów, żeby nie wprowadzali opinii publicznej w błąd. Jesteśmy w tej umowie i w niej będziemy. I dalej będziemy o Rybnik walczyć. Zgodnie z umową do 2030 roku, a nawet dłużej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana posła Romana Fritza.
Szanowni Państwo, no cóż, można się z tymi umowami społecznymi zgadzać bądź nie, ale umów należy dotrzymywać. Te umowy społeczne, o której pan przedstawiciel załogi elektrowni Rybnik wspominał, zostały podpisane we wrześniu 2020 roku z tą myślą, żeby przynajmniej funkcjonowały zakłady pracy przez jakiś jeszcze czas. No, chociaż ja osobiście nie zgadzam się z tym, że trzeba było na to wszystko się zgadzać, bo to przecież jest zamykanie sobie ścieżki do produkcji energii konwencjonalnej na bazie węgla kamiennego. Niemniej jednak teraz rząd plącze się o własne nogi, dlatego że, jak było powiedziane, i na początku w tym roku weszło to w opinię publiczną, że elektrownia Rybnik zostanie zamknięta już w przyszłym roku, czyli w roku 2025, a teraz rząd łaskawie przesuwa tę datę na rok 2027, co jest i tak sprzeczne z tą umową, której panowie tutaj też wspominają, która obowiązywać ma do 2030 roku. Otóż gdzie jest pies pogrzebany moim zdaniem, proszę państwa? Otóż moim zdaniem problem dotyczy deficytu po prostu energetycznego w Polsce, który na nas spada, jeżeli zamkniemy elektrownie oparte na spalaniu węgla kamiennego bądź też węgla brunatnego. Tak zwany deficyt może sięgać 6 gigawatów, tak, z tego co wiemy, już te oficjalne dane gdzieś tam funkcjonują, a to oznacza, że musi ten rząd wycofywać się z własnych szaleńczych pomysłów i zamykania elektrowni konwencjonalnych wcześniej. Ja się spodziewam, że w roku 2026 dowiemy się, że przedłużone zostanie życie elektrowni Rybnik do 2028 i tak co roku, co roku będą przedłużać, bo po prostu nie damy rady czerpać energii elektrycznej tylko z wiatraczków i z solarów, co nam tutaj wróży jedynie słuszna władza pod przewodnictwem Donalda Tuska, pani Hennig-Kloski, czy jak oni się tam wszyscy w tym rządzie nazywają. Nie. Tutaj uważam, że dalej będziemy mieć tą potrzebę korzystania z elektrowni węglowych, w tym z elektrowni Rybnik, ale nie tylko, ponieważ w kolejce czekają następne i nie zapominajmy o elektrowni Siersza, o elektrowni Łaziska, elektrowni Łagisza, o elektrowni Jaworzno, jak również te elektrownie oparte o węgiel brunatny, a więc Turów i Bełchatów, które też przecież mają gigantyczny wpływ na nasze całe dobro energetyczne. Tutaj, proszę Państwa, jeszcze dochodzi do tego kwestia dalsza, czyli wprowadzanie w błąd przez panią minister Czarnecką, która twierdzi, że w tej umowie elektrownia Rybnik jest pominięta. Tutaj pan dokładnie pokazał, że absolutnie nie, że są te dane, które sprawiają, że elektrownia Rybnik jest tam w załączniku wymieniona, więc ta cała umowa również obejmuje elektrownię Rybnik. W elektrowni Rybnik Jest akurat ta korzyść, że ona spala węgiel również gorszej jakości, zalegający na hałdach kopalnianych i to w całkiem bliskiej odległości od elektrowni Rybnik. To są różnego rodzaju floty, miały, tak, to są węgle, które w normalnej sytuacji nie jest sposób sprzedać, a tutaj wszystko przechodzi, dlatego że są kapitalne systemy filtrów założone w elektrowni Rybnik od lat finansowanej, inwestowanej właśnie w tym kontekście. Można do tego dodawać jeszcze inne szczegóły, a więc zalegające hałdy nawet w portach polskich, gdzie tego węgla nakupiono w poprzednich latach całą masę i dochodzi nawet do samozapłonu, ponieważ wiecie Państwo, że jeżeli węgiel jest składowany nawet tej gorszej jakości, to on niestety może wskutek dłuższego zalegania takiemu samozapłonowi ulegać, a to już jest, proszę Państwa, kwestia bardzo, bardzo niebezpieczna. Elektrownia Rybnik powinna oczywiście istnieć, powinna funkcjonować, dlatego że te wszystkie bloki, te cztery nowe bloki spokojnie mogą funkcjonować co najmniej jeszcze 5-6 lat, a być może po dalszych kolejnych remontach czy inwestycjach znacznie dłużej. Odrzućmy zatem, i to jest mój apel, chore, poronione pomysły ideologiczne zielonej energii, dekarbonizacji i sprawiedliwego rozdziału transformacji, czy jak inne sformułowania tej nowej nowomowy do nas trafiają. Bądźmy realistami, stawiajmy na konwencjonalną energetykę, w tym na elektrownię Rybnik i będziemy o to walczyć. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Jeszcze tylko dodam, że jesteśmy chętni udostępnić wszystkie te dokumenty, o których mówiliśmy, panowie również, także zachęcamy dziennikarzy do zapoznania się z wszystkimi informacjami, o których tu mówiliśmy.
Oczywiście.